Voyager 1 wysłał na Ziemię niewytłumaczalne sygnały, które NASA określa jako nieprawidłowe. Wraz ze swoją identyczną siostrzaną sondą weteran NASA zrewolucjonizował nasze rozumienie zewnętrznego układu słonecznego i jest znany z tego, że dotarł nawet do przestrzeni międzygwiezdnej. Ale co teraz stało się z Voyagerem 1 w głębi kosmosu? Czy w końcu otrzymaliśmy odpowiedź na Voyager Golden Records? A może Voyager 1 wpadł w ręce pozaziemskiej cywilizacji? Zostańcie z nami do końca i dowiedzcie się tego razem z nami. 24,91 i 20,84 miliarda kilometrów to niemal niewiarygodne odległości, jakie sondy Voyager 1 i 2 pokonały od momentu wystrzelenia w 1977 roku. Żaden inny obiekt stworzony przez człowieka nie zapuścił się tak daleko w kosmos i jest rzeczą naturalną, że wkroczenie w przestrzeń międzygwiezdną wiąże się również z danymi, które są jak dotąd absolutnie unikalne. Nie powinniśmy jednak zapominać, że sondy Voyager 1 i 2 znacznie pomogły nam również w lepszym poznaniu naszego planetarnego sąsiedztwa. W końcu to, co dziś stanowi najbardziej odległe placówki ludzkości, nie zostało pierwotnie stworzone w celu przekroczenia granic Układu Słonecznego, ale jedynie w celu zebrania nowych informacji o zewnętrznych planetach naszego świata, które w tamtym czasie były jeszcze w dużej mierze niezbadane. A stwierdzenie, że sondy Voyager 1 i 2 wykonały to zadanie, byłoby niedopowiedzeniem. Bliźniacze sondy ustanowiły dziesiątki kamieni milowych w czasie swojej podróży badawczej i zebrały wyniki pomiarów, z których wiele nadal jest unikalnych. W końcu poza sondą Voyager 2 nie ma jeszcze żadnej innej sondy, która odwiedziła wszystkie cztery zewnętrzne planety naszego Układu Słonecznego. Jednocześnie dzięki zboczeniu z kursu w kierunku Jowisza, Saturna, Urana i Neptuna sonda Voyager 2 stała się pierwszym i jedynym statkiem kosmicznym, który dotarł do czterech planet. Ten kosmiczny weteran nadal ma wyłączny dostęp do Urana i Neptuna, a prawie wszystko, co wiemy o tych lodowych gigantach, zawdzięczamy jego danym i zdjęciom. Obejmuje to na przykład niezwykłe czworobiegunowe pole magnetyczne obu ciał niebieskich lub ogromną lodową powłokę otaczającą małe jądra tych planet pod gęstą atmosferą. Sondy Voyager nie mają również sobie równych, jeżeli chodzi o księżyce. W końcu żadna inna misja nie dodała do map gwiazd tak wielu nowych satelitów jak te dwie. Razem odkryły 3 nowe księżyce Jowisza, 4 nowe księżyce Saturna, 11 satelitów Urana i 6 księżyców Neptuna. Jeden z nich, księżyc Io, stał się nawet pierwszym ciałem niebieskim poza Ziemią, na którym wykryto aktywne wulkany.
Voyager 1 posiada również tytuł pierwszej sondy kosmicznej, która zaobserwowała błyskawicę na innej planecie, w tym przypadku w atmosferze potężnego Jowisza. Voyager 2 dostarczył nam pierwsze zdjęcia pierścieni Jowisza, Urana i Neptuna, ale misja ta dostarczyła również pierwsze dowody na to, że księżyc Jowisza, Europa, skrywa pod swoją powierzchnią pełnoprawny ocean, a tym samym własny podwodny świat, w którym może już kwitnąć życie pozaziemskie. Dlaczego przestrzeń międzygwiezdna jest o wiele dziwniejsza niż myśleliśmy? Wszystkie rekordy i odkrycia dokonane tuż za progiem naszego domu były bez wątpienia przełomowe, ale jednocześnie są już tylko kosmicznymi wiadomościami z wczoraj. Jak już wspomniano, sondy podróżują po przestrzeni od kilku lat i odkryły tam równie zdumiewające rzeczy. Aby jednak właściwie sklasyfikować odpowiednie odkrycia, powinniśmy najpierw zdobyć podstawową wiedzę. A podstawowym faktem jest to, że Słońce nie jest sztywnym ciałem niebieskim, który promieniuje nieruchomo. Jest raczej piecem jądrowym pędzącym w przestrzeni kosmicznej z prędkością 725 tysięcy km na godzinę. Wokół naszego źródła ciepła i życia rozciągają się dynamiczne linie pola magnetycznego, wzdłuż których nieustannie uciekają prądy plazmy, czyli wiatry słoneczne. Wiatry słoneczne przenikają cały nasz układ słoneczny i ostatecznie docierają do ośrodka międzygwiazdowego, cząstek, pól magnetycznych i promieniowania, które zostały wyrzucone w czasie Wielkiego Wybuchu i nadal istnieją w przestrzeni między gwiazdami. Wiatry słoneczne i ośrodek międzygwiazdowe nie mieszają się jednak równomiernie, podobnie jak olej i woda. Zamiast tego wiatry słoneczne tworzą w ośrodku bańkę, tak zwaną heliosferę. Dane z sond Voyager pokazują, że rozciąga się ona na jakieś 18 miliardów kilometrów wokół Słońca. Jednocześnie heliosfera pełni również ważną funkcję ochronną, ponieważ chroni wszystko, co znajduje się w jej wnętrzu, przed dużą częścią promieniowania kosmicznego. Najbardziej zewnętrzna część tej struktury, heliopauza, nazywana jest również granicą Układu Słonecznego. To tutaj zaczyna się przestrzeń międzygwiezdna. Kiedy w 2012 roku sonda Voyager 1 wkroczyła w ten obszar, natychmiast pojawiły się wielkie znaki zapytania nad głowami ekspertów. Na przykład międzygwiezdne pole magnetyczne było w rzeczywistości 2 do 3 razy silniejsze niż wcześniej oczekiwano, co z kolei oznacza, że ciśnienie wywierane przez cząsteczki międzygwiezdne na heliopauzę jest nawet dziesięciokrotnie większe niż zakładano. Jednak odkrycie Voyagera 1 miało również poważny haczyk, było niekompletne. Okazało się, że instrument odpowiedzialny za pomiar temperatury plazmy był uszkodzony od lat 80. Na szczęście na pokładzie Voyagera 2 nadal działał.
W ten sposób druga wyprawa w przestrzeń międzygwiezdną, która miała miejsce w 2018, okazała się jeszcze bardziej odkrywcza niż pierwsza. Od tego czasu wiemy, co dzieje się, gdy obiekt zbliża się do heliopauzy. Otaczająca go plazma zwalnia, jednocześnie stając się gęstsza i gorętsza. Jednak plazma jest tak rzadka i nieregularna, że temperatury wokół sondy Voyager 2 były zaskakująco niskie. Nie dotyczyło to jednak samego ośrodka międzygwiezdnego. Przy temperaturze prawie 30 tysięcy stopni Celsjusza jest on znacznie gorętszy niż wcześniej sądzono. Jednocześnie dane zebrane przez sondę Voyager 2 wykazały, że plazma z obu stron heliopauzy przelewa się do drugiego obszaru. Eksperci twierdzą, że ma to postać strumienia cząstek o niskiej energii, który rozciąga się na 160 milionów kilometrów w głąb heliopauzy. Kolejnym faktem, który wzbudził zdziwienie naukowców, było to, czego doświadczyły sondy w czasie zbliżania się do heliopauzy. Sonda Voyager 1 weszła w stosunkowo statyczny obszar w odległości około 1,3 miliarda kilometrów, gdzie wiatr słoneczny gwałtownie zwolnił. Z kolei sonda Voyager 2 przeleciała przez obszar, który stanowił wyraźny kontrast w stosunku do jej stosunkowo statycznego odpowiednika. Heliofizyk Patrick Cohen, który pracuje jako naukowiec programowy w siedzibie NASA, podsumował zdziwienie badaczy w następujący sposób. Cytat. To naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Dowodzi to, że absolutnie potrzebujemy więcej danych. Stwierdzenie to wskazuje nie tylko na różne odkrycia dokonane przez dwie sondy, ale także na fakt, że nasz ogólny obraz heliosfery nadal ma ogromne luki. W rzeczywistości nie wiemy nawet, jaki kształt ma ta struktura. Może być kulista, ale można sobie również wyobrazić, że przypomina rogalika lub ma ogon podobny do komety. Niewytłumaczalna wiadomość z Voyagera 1. Ostatnią rzeczą, jakiej można by się spodziewać w kontekście tak ambitnej misji, jest nagła awaria sondy, no ale niestety właśnie to stało się kilka lat temu z sondą Voyager 1. Starsza sonda kosmiczna nagle zaczęła wysyłać na Ziemię chaotyczną mieszaninę danych, które po prostu nie miały sensu. Gdy wiadomość się rozeszła, społeczność internetowa szybko zaczęła szukać wyjaśnień dla tych zagadkowych wiadomości. I jak to zwykle bywa, nie stroniła od dość niekonwencjonalnych teorii. Od cywilizacji pozaziemskiej, która przechwyciła sondę, po kosmitów, którzy przeprogramowali Voyagera 1 i wysłali go z powrotem na Ziemię z deklaracją wojny. Internet był pełen najróżniejszych spekulacji, ale co naprawdę się wydarzyło? Dobra wiadomość jest taka, że jak dotąd uniknęliśmy wojny światów.
Zła wiadomość jest jednak taka, że sygnały wydawały się całkowitą zagadką dla ekspertów NASA. Wyglądało na to, że chaotyczne dane telemetryczne były generowane całkiem losowo. Dane z systemu kontroli i artykulacji położenia wskazywały na awarię systemu, ale poza tym sonda działała idealnie. Odpowiedzialny za to system kontroli położenia i orbity odpowiada m.in. za precyzyjne skierowanie głównej anteny Voyagera w stronę Ziemi, ponieważ tylko w ten sposób można zapewnić komunikację na tak ogromną odległość. Biorąc pod uwagę bezsensowne dane, tym bardziej zaskakujące było to, że transmisja danych z instrumentów naukowych przebiegała normalnie, a Voyager nadal odpowiadał na polecenia z Ziemi. Ponieważ siła sygnału połączenia radiowego również została niezmieniona, główna antena musiała nadal być skierowana w stronę Ziemi. Ale w czym tkwił więc problem? Na szczęście kilka tygodni później eksperci zdołali zlokalizować błąd i rozwikłać zagadkę tajemniczych zestawów danych. Po pierwsze, inżynierowie NASA odkryli, że system kontroli położenia faktycznie działał bez zarzutu, z jednym wyjątkiem. Próbował wysyłać dane telemetryczne na Ziemię za pośrednictwem komputera pokładowego, który od lat nie działał. W rezultacie informacje docierały do stacji naziemnych jako zaszyfrowane śmieci, powodując jedynie zamieszanie. Po odkryciu przyczyny NASA wykorzystała anteny radiowe Deep Space Network, aby nakazać AACS przesyłanie danych do właściwego, nienaruszonego komputera pokładowego. To zadziałało i eksperci ponownie mogli cieszyć się spójnymi danymi telemetrycznymi. Pozostała jednak tajemnica, co spowodowało, że system kontroli położenia początkowo zwrócił się do niewłaściwego komputera. W tej kwestii pracownicy NASA mogli początkowo jedynie spekulować. Możliwe, że przyczyną była wadliwa komenda z innego elementu elektroniki pokładowej. W późniejszym okresie stało się jednak jasne, że komputer podatny na błędy znajdował się najwyraźniej w tzw. podsystemie danych lotu, komputerze, który pakuje dane przed wysłaniem ich na Ziemię. Okazuje się, że 3% pamięci było wadliwe. NASA podejrzewała, że źródłem błędu mógł być pojedynczy chip. Mógł on zostać uderzony przez cząstkę o wysokiej energii lub po prostu ulec zużyciu. A teraz możesz zużyć przycisk subskrypcji swoimi energicznymi kliknięciami. Naciśnij kciuk i subskrybuj, aby nie przegapić już żadnego naszego filmu. Do zobaczenia.